No, witam dzisiaj. Kolejny przefantastyczny dzień. Absolutnie niesamowity. Choć bardzo, bardzo spokojny. Przynajmniej nie wiem jak u was. Ale u mnie bardzo ciekawy. Pozwalający zauważyć, zobaczyć, trochę porównać mnóstwo aspektów życia, między innymi moich dzieci. Tak, bo mam dwójkę dzieci. W porównaniu z innymi dziećmi. I zauważyłem tylko, jak bardzo moje dzieci są dużo mniej przebodźcowane, pomimo tego, że są strasznie. Są strasznie przebodźcowane, to mimo tego, mogę tak powiedzieć, nie jest tak źle. Dlaczego mówię o tym przebodźcowaniu? Bo życie na osiedlu, w którym mieszka kilkadziesiąt tysięcy ludzi, jest takie, a nie inne. Oddziaływanie jest ogromne. Oddziaływanie każdego człowieka, każdego urządzenia elektrycznego, elektronicznego na nas, na nasze samopoczucie jest duże. A człowiek w stanie naturalnym jest po prostu spokojny. I stąd w moim życiu tyle tego kontaktu z naturą. Tak w sumie kontaktu z naturą, kontaktu ze sobą. Idąc dalej, bo ja już to wiem, życia w jedności. <clears throat> Odczuwania całym sobą. Każdej najdrobniejszej rzeczy. Jak bardzo ważne jest dla takich dzieci, małych w szczególności, żeby i możliwie jak najwięcej spędzały czasu w naturze. W naturalnym środowisku dla człowieka. To jest tak ogromna różnica. Na każdym levelu, na każdej, w każdym, w każdej dziedzinie <laughs> życia. To już mogę powiedzieć, bo już widzę różnice bardzo duże.
I widzę, jak bardzo tak naprawdę czekam, aż się trochę ociepli, bo w tej chwili jest to delikatnie utrudnione przy takiej pogodzie. Zajście gdziekolwiek dalej z dziećmi, choć jest to możliwe w stu procentach, żeby jak przyjdzie wiosna, jak ta przyroda będzie po prostu kipiała energią, żeby jak najwięcej czasu spędzać właśnie w naturze. Szukać naturalnych bodźców. Choć ja już wiem, że człowiek to też natura. Dzika natura. Dzika przyroda, można tak to określić. Dzikie zwierzę, które w lesie absolutnie nie ma czego się obawiać. Jeżeli nie idę do lasu, bo są tam dzikie zwierzęta, to nie mam pojęcia w ogóle, kim jestem. Jestem tak odstrzelony od świata i od rzeczywistości, że zamykam się w swoim własnym pudełku. Małym pudełku. Im mniejsze, im mniej tego wszystkiego, tych rzeczy w naszym życiu, tym łatwiej jest je puścić. Tak naprawdę o tym właśnie chciałem dzisiaj mówić. I jakoś sam do tego doszedłem właśnie. <clears throat> O świecie materialnym w moim życiu. I jak bardzo uzależniałem swoje odczuwanie tego, co mam, od tego, co moje. A ja już wiem, że tu nic nie jest moje, ja wszystkiego mogę używać i wszystko mogę robić, a nic tu nie jest moje. Bo moment, kiedy ja swoje odczucia i odczuwanie świata uzależniam od rzeczy, jakiekolwiek by one nie były, niezależnie czy to są tanie rzeczy, czy drogie rzeczy, czy jakiekolwiek rzeczy, po prostu jakiekolwiek rzeczy, to po pierwsze uza- jestem uzależniony. Moje emocje, moje odczuwanie jest uzależnione nie ode mnie. Nie jestem wolny. Jestem uzależniony. I nie mam wpływu na to, nie mam wpływu na to, jak ja się czuję. Bo to ta rzecz to definiuje. <clears throat> Tak samo jest też z miejscem, w którym jestem. To, ale to za chwilę do tego dojdę. I ta rzecz, jeżeli ja się identyfikuję z nią, że to jest, to jest moje, to ja będę tego chronił.
Tak naprawdę wybudzi to we mnie strach. Czy ktoś by mógł mi to zabrać w pewnym momencie? A jeżeli ktoś mi to zabierze, no to jak ja się będę czuł? A jeżeli ja po prostu tego używam i to jest, załóżmy, samochód. Po prostu, to jest samochód. Używam go i tyle. I już. To jest narzędzie. Tak jak moje ciało i jak mój umysł. A moje odczuwanie to moje odczuwanie. Podobno miałem taką, takie przemyślenia a propos też miejsca. Bardzo uzależniamy. Jedziemy na wakacje. Jadę na wakacje i <laughs> i czuję się jak na wakacjach. Więc miejsce absolutnie nie ma znaczenia, bo każdy z nas jedzie w inne miejsce. A czuje się jak na wakacjach. Niezależnie, czy to jest pięciogwiazdkowy hotel, czy, nie wiem, wycieczka na Bali, czy jest to kemping, czy wyjście pod namiot. Czujesz się jak na wakacjach. Więc tak naprawdę liczy się tylko i wyłącznie to odczucie i ja się zacząłem skupiać właśnie na tym odczuciu, a nie na miejscu, które je wywołuje. Bo to miejsce nie ma absolutnie <laughs> żadnego znaczenia, jak się czuję. Innymi słowy, ten luz, wakacyjny luz, to jest mój stan bycia. Tylko dlaczego? Jest tylko wtedy, kiedy ja jadę na wakacje. Dlaczego nie jest wtedy, kiedy idę do pracy? Dlaczego tam go nie ma? Dlaczego nie ma go wtedy, kiedy po prostu robię coś innego? Dlaczego mój stan bycia jest uzależniony? Przecież to jest rzecz absolutnie nadrzędna. Najpierw ja czuję się tak, czuję się fantastycznie, czuję się spokojny, idę coś zrobić. Łatwo zauważyć, że jak jestem spokojny, zrobię coś dobrze. Bo jestem uważny, jestem spokojny po prostu. Zrobię coś, zrobię dobrą robotę. A jak jestem zły, niezadowolony, cokolwiek wpływa na mnie bardzo mocno, niezależnie, no to jak jestem zły i ta sama czynność, to jak ja ją zrobię? No odpierdziel. Byleby to zrobić, bo mi to przeszkadza. Że często i gęsto, bo, bo muszę to robić. A jak już rozwikłam w sobie, że tak powiem, problem czucia się fantastycznie dobrze tu i teraz, to nie ma znaczenia, co ja robię i gdzie jestem i Co mam. To są rzeczy drugorzędne. Przychodzi mi się dopiero tego uczyć, ale wraz z rozwojem właśnie to się dzieje. <clears throat> Że dobrze się bawię wszędzie. Mogę się bawić wszystkim. Mogę nie mieć nic i czuć się fantastycznie. A wracam jeszcze sobie do tych bodźców, bo mam wrażenie, że ich jest tak dużo w tym środowisku takiej niskiej wibracji na jakimś osiedlu, tylko po to, żeby odciągnąć mnie, człowieka, od dostępu do tego typu percepcji, do tego typu rozwoju, żeby uzależniać właśnie się od różnych rzeczy, robienia różnych rzeczy, jeżdżenia w różne miejsca, żeby coś poczuć. To tak jakby poczuć coś na zewnątrz. A wszystkie odczucia są w nas, w środku. Zawsze. No to ja się zacząłem skupiać na tym, żeby odczuwać całym sobą, a nie żeby coś robić. Bo jak jestem spokojny, to każde miejsce jest okej. Każde miejsce jest spokojne. Dlaczego mówię jeszcze o tych bodźcach? Bo miałem w, dziś w nocy taką sytuację. Nie spałem praktycznie całą noc. Na pewno też mieliście kilka razy tak w życiu, wiele razy. Budzicie się w nocy i umysł kręci. Kręci, wrzuca myśli. U mnie to już się zatrzymuje, już ustaje, umysł już pracuje dla mnie. Ale w tej nocy już się nie kręciło, już ja obserwowałem, co tam się kręci, bardzo dokładnie, co tam się kręci. I tam się kręciły rzeczy z jakiegoś starego życia. Tam się kręciły strachy, lęki, obawy, rzeczy, które nie istnieją. Iluzja. I wyglądało to dla mnie tak, jakby takie <laughs> ostatnie tchnienie ego, że jeszcze spróbuję tobą zawładnąć. W sensie iluzja mojego umysłu jeszcze próbuje nade mną zawładnąć w taki, a nie inny sposób. Ale już robi miejsce dla dużo większej siły, która jest we mnie.
I zdałem sobie sprawę, że ilość tych bodźców, właśnie w sobotę taki intensywny dzień miałem i ilość tych bodźców, która docierała przez całą sobotę do, do mojej głowy, w, w dużej mierze absolutnie fantastycznych bodźców, ale bardzo dużo, spowodowało, że umysł miał problem, żeby sobie z tym dosłownie poradzić. Nie wiem, czy wiecie, jak macie dzieci i za dużo te telewizji oglądają, to potem nie mogą iść spać. No to coś takiego miałem ja bez oglądania telewizji. Już. <laughs> Bo w telewizji nie ma nic do zobaczenia. Oprócz pustych obrazów, oprócz iluzji. <laughs> Tak naprawdę mechanizmu jakiejś kontroli uczuć, kontroli odczuwania, absolutny nonsens. Nie mam po co nawet chwili tam spędzić. Przed telewizorem. Tak naprawdę już wiem, że też przed komputerem, przed telefonem. No ktoś dzwoni, to odbieram. Ja dzwonię, napiszę es em es a, spoko. Coś potrzebuję zrobić, luz. A ja spędzałem dnie w swoim starym życiu. Dni całe. Całe tygodnie, przesuwając strony na YouTubie, Facebooku i innych rzeczach. To są dni. Całe. Grając w różne rzeczy. Absolutny nonsens. I w ten, a nie inny sposób, tak naprawdę pozbawiając się wolności i dostępu do pełnego potencjału bycia człowiekiem. Do pełnego potencjału odczuwania. Tak naprawdę odciąłem się od miłości, bo tam nie ma do niej dostępu. W tym. Tam jest zadowolenie. To taki maks. <laughs> Ale nic fantastycznego nie da się tam poczuć. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.